Jako że podbiał pospolity już pięknie zakwitł, stwierdziłem, że zrobię o nim nagranie. Generalnie jest on uważany za roślinę jadalną oraz roślinę leczniczą. Czy jednak oby na pewno jest dla nas w 100% bezpieczny? O tym będzie to nagranie. Źródła szczęścia według Chmielewskiego. Daj suba, a pokażę Ci, jak przeżyć. To uczciwe. Nim przejdę do zastosowań tej rośliny, muszę Was troszeczkę postraszyć, ponieważ w tym podbiale pospolitym, jak dowodzą badania naukowe, znajdują się alkaloidy pirolizydynowe. Substancje te w odpowiednich stężeniach mogą okazać się toksyczne dla naszej wątroby, a nawet mogą przyczyniać się do powstawania nowotworów. Dlatego z całą pewnością z podbiałem należy uważać. Z całą pewnością podbiału pospolitego nie powinny przyjmować kobiety w ciąży oraz kobiety karmiące piersią, a także osoby z chorą wątrobą. Alkaloidy te są niczym innym jak substancją obronną rośliny przed roślinożercami. Największe stężenie tych alkaloidów przypada w podbiale pospolitym na korzeń, nieco mniej jest ich w liściach oraz w kwiecie. Jednakże należy zwrócić uwagę na to, że stężenia tych alkaloidów w poszczególnych podbiałach mogą się znacząco różnić, co na przykład zależy od szerokości geograficznej. W Polsce wskazuje się, że tych alkaloidów jest nieco mniej niż na przykład w Stanach Zjednoczonych. Warto jednak także wspomnieć o tym, że alkaloidy te mogą wędrować z korzenia do liści oraz kwiatu rośliny w momencie jej uszkodzenia. Zatem uszkodzenie, nadłamanie tej rośliny może spowodować, że substancje, właśnie te alkaloidy z korzenia przedostaną się do liścia. Zatem przy zbiorach może warto zwrócić uwagę na to, żeby ścinać roślinę bezpośrednio, ponieważ w liściach zawartość tych alkaloidów jest mniejsza. Niestety zawartość tych alkaloidów w tej roślinie jest bardzo zmienna, zatem bardzo ciężko ustalić jakąś bezpieczną dawkę. Przy jednych stężeniach może się okazać, że żeby się zatruć, powinniśmy zjeść co najmniej kilka kilogramów liści tej rośliny, jednakże przy innych już kilka liści może okazać się toksycznych. Zatem z podbiałem pospolitym należy bardzo uważać i zachować szczególną ostrożność. W marcu dla niedoświadczonej osoby ta roślinka może przypominać niejako mniszka lekarskiego, a to za sprawą żółciutkiego kwiatuszka, który właściwie ma bardzo aromatyczny zapach i dosyć podobny do mniszka lekarskiego, zatem niedoświadczona osoba mogłaby go pomylić. Aczkolwiek warto pamiętać, że podbiał pospolity kwitnie o wiele wcześniej niż mniszek i właśnie przypada to na drugą połowę marca, podczas gdy do kwitnięcia mniszka jeszcze pozostało trochę czasu. W chwili obecnej roślinka wydaje się bardzo niepozorna, jednakże już w lato jej liście mogą osiągać nawet 30 cm. Jeżeli znajdę odpowiednie zdjęcie, jakieś darmowe do wykorzystania, to postaram się je umieścić, żebyś zobaczył, jak wygląda liść.
Sama nazwa rośliny podbiał pospolity wzięła się stąd, że właściwie od liścia, który z zewnątrz jest zielony, jednakże pod spodem ma biały meszek i właśnie stąd wzięła się nazwa podbiał, a pospolity, jak sama nazwa wskazuje, jest po prostu popularny, a w niektórych krajach jest chwastem trudnym do wytępienia. Pomimo tego, że roślina zawiera związki trujące, to jednak w przeszłości była często używana kulinarnie i jak to można by powiedzieć, nikomu się nic nie działo. Jednakże w świetle obecnych badań ową jadalność tej rośliny dałbym pod duży znak zapytania i osobiście bym tej rośliny nie stosował, gdybym nie musiał jej stosować, ponieważ jest całe mnóstwo dzikich roślin jadalnych, które są całkowicie bezpieczne, a tutaj z podbiałem, no, zaczynają być głosy, że może być niebezpieczna, zatem warto wziąć to pod uwagę przed jej spożyciem. Jako że liście tej rośliny są okazałej wielkości, to są wykorzystywane zamiast kapusty na gołąbki. Po prostu możecie sobie wciepać do takiego liścia farszu, upiec i spokojnie zażywać, spożywać i smakować, ponieważ roślina ta smakuje całkiem nieźle. Wykorzystywany jest także kwiat. Wystarczy te kwiaty wyciąć, uciąć sobie i wrzucić do wiosennej sałatki. Oczywiście roślina ma też swoje zastosowania lecznicze i przede wszystkim jest wykorzystywana w stanach zapalnych układu oddechowego i działa przeciwkaszlowo. Niegdyś zalecano właściwie palić liście podbiału w tym celu, jednakże dzisiaj wiadomo, że spalanie, sam proces spalania powoduje, że substancje czynne przeistaczają się w związki, które nie mają prawa działać, a w dodatku proces spalania powoduje powstanie takich substancji, które mogą podrażnić nasze drogi oddechowe oraz nam po prostu bezpośrednio zaszkodzić, podobnie jak na przykład papierosy. Jednakże wykonywano niegdyś właśnie papierosy z podbiału, czy też na przykład papierosy z dziewanny, mogące na przykład leczyć uzależnienie od papierosów, aczkolwiek wątpię, by mogło to poprawnie i dobrze działać. Pamiętajmy, że jednak palenie mimo wszystko jest dla nas trujące i paląc papierosa właśnie z podbiału, no nie uleczymy się w żaden sposób. Jednakże stosując jakieś wywary, napary, syropy z tej rośliny, to z całą pewnością możemy wpłynąć na to, że objawy na przykład kaszlu nam zelżą. Jednakże należy zastanowić się głęboko nad stosowaniem tej rośliny, ponieważ tak jak powiedziałem na samym początku, najnowsze badania dowodzą, że po prostu zawiera w sobie związki, które mogą nam zaszkodzić i nas zatruć. Zatem w obliczu tak wielu różnych roślin może warto sobie tą roślinkę jednak mimo wszystko darować. Ja ową roślinę bym spożywał tylko i wyłącznie w sytuacjach mocno kryzysowych, ponieważ nie jest niezastąpiona i z całą pewnością można spożywać wiele innych w terenie dzikich roślin jadalnych oraz roślin leczniczych o podobnym działaniu. Badania dowodzą także, że owe alkaloidy mogą znajdować się także w miodach wielokwiatowych, a to wszystko za sprawą pszczół, które sobie po prostu latają i zbierają nektar z różnych roślin, w tym także roślin, które owe alkaloidy zawierają. A to przecież nie tylko jest podbiał pospolity, ale także na przykład żywokost, lapiężnik czy żmijowiec, w którym owe alkaloidy także się znajdują. Zatem okazuje się, że owe alkaloidy nawet mogą się znaleźć w niektórych miodach. Zatem w sumie w niektórych krajach zaleca się pszczelarzom, żeby stawiali swoje ule w miejscach na przykład, gdzie rośnie gryka, gdzie rośnie na przykład lipa, żeby te miody były spersonalizowane, a nie wielokwiatowe, czyli po prostu z całego mnóstwa różnych kwiatów o różnych właściwościach, a w efekcie w takim miodzie mogą zawierać się substancje, które mogą nas zaszkodzić, ale pamiętajcie, że z całą pewnością zjedzenie łyżki takiego miodu raczej nie powinno Wam zaszkodzić, ponieważ stężenie tych substancji prawdopodobnie będzie zbyt małe. Oczywiście jak zwykle zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dawania łapek w górę, jeżeli Ci się spodobało, oraz łapek w dół, jeżeli Ci się nie spodobało. A jeżeli mój kanał w ogóle Ci się podoba, to zachęcam do udostępnienia go swoim znajomym, ponieważ może i im się spodoba ten kanał. Jeżeli Ci zależy na rozwoju tego kanału, to zapraszam, byś to uczynił. Z całego serca dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.